Zane 98.
Drop it like Bob.
Siedzę tu z tobą i roluję, roluję bata. Znowu odpływam gdzieś na koniec świata. To lepsze od ćpania, ja idę w to, już nie zawracam. Będę o to walczyć, bo wiem, karma wraca. A życie codziennie jest dziwne, upadam na ryj i to prawda, choć nie chcę upadać. Ty mówisz o butach, a ja chcę pogadać. Ja odpływam świadomy sen, życie kołysze, wiatr zabiera mnie. Chyba chcę cię kochać i nie stać jak cień. I wiem, że to trudne i wiem, że to wiesz, ale to za mocne, by oszukać śmierć. A nie chcę umierać bez ciebie, to wiem. Gdy wyczuwam stratę, zabiera mi tlen. Budzę się rano, to był tylko sen. A czuję, że teraz już wiesz, co ja czuję, że z tobą codzienność się tym staje cudem. Chciałbym tak na zawsze, jak dym z blanta w górę. Wypuszczam chmurę, o, unosić się z tobą wysoko, ponad chodniki całą ludzkość chorą. Muszę cię ukraść, widzę przyszłość z tobą i nie wiem, dlaczego twe słowa tak bolą. A czuję to mym całym ciałem, czuję to mym całym ciałem, że gdy jesteś obok mnie czuję wygrałem. Czuję wygrałem, że z tobą nieprzewidziany ten upadek. My na morzu z tratwą, a chciałbym zbudować ten statek. Zbudować statek, by przeżyć to życie beztrosko inaczej. A ty jesteś lekiem, chcę ciebie najbardziej. A my jak jebane yin yang, my jak jebane yin yang. Chciałbym z tobą zwiedzić ten jebany świat, jebany świat. Pożegnać na zawsze ten ból i ten strach. Pomalować życie jak cud milion barw. Chcę widzieć cię rano, nie tylko w mych snach. A wieczór to magia, bo chcę znów iść spać. By widzieć cię wreszcie chcę tak cały czas.
Jak świadomy sen, chciałbym życie mieć, wymyśleć je sobie i nie martwić się. Jak byłbym na dnie, to tylko po skarb i wszystko sprawiałoby radość jak rap. Mógłbym uczyć się i nie wiedzieć, że całe to życie często bywa złe. No ale to ja chcę zatrzymać czas, bo nie wiem już, dokąd tak pędzi ten świat. Co w duszy mi gra, to bardzo ciekawe i nie wiem już, jaką mam przyjąć postawę. Wśród tylu tych szmat odnaleźć tą jedną, a potem zaprosić na obiad czy kawę. To jak sen na jawie czy faza po trawie, ja wciąż nie potrafię już myśleć inaczej. I znowu zamykam się w sobie i czekam, aż całe uczucie do ciebie wygaśnie. W końcu po prostu ktoś mi tu odpowie i niech ta odpowiedź nie będzie znów kłamstwem. Chciałbym już zasnąć, no ale nie mogę, bo nie chcę obudzić się, kiedy już zasnę. To szczęście to może już czekać za rogiem i chciałbym, żeby tak było naprawdę. Skarbie, znowu upadłem bez ciebie, wiatr wieje mi w oczy, przy tobie to w żagle. I czemu tak musi być zawsze? Czemu tak musi być zawsze? Że jak jest dobrze, to wszystko pierdoli się nagle. Wszystko pierdoli się nagle. Teraz się pytam, czy komuś w ogóle wśród nas to sprawia jakąś satysfakcję. Nie wiem, nie wiem, czy chcę się dowiedzieć, bo jeśli okaże się naprawdę tak, to ja wyjdę z siebie i stracę nadzieję, że mógłbym kolejny raz widzieć cię w snach. Czuję tak wielkie emocje bez ciebie, najczęściej z nich towarzyszy mi tu strach. Przy tobie to zawsze się czułem jak w niebie, a ty nawet nie wiesz, jak ciężko mi tak. Bez ciebie płynę, nie mogę przestać i rozpędzać się. Przed siebie idę, tam dokąd życie wciąż prowadzi mnie. Ponoszę winę, no ale tą winę ty ponosisz też. A kiedy zginę, to chciałbym najbardziej mieć świadomy sen.